Witam wszystkich, mówi jasnowidz Oskar. Ja zajmuję się uzdrawianiem, również jasnowidzeniem czy prorokowaniem. Jeśli ktoś ma wątpliwości, to obejrzyj sobie filmy na przykład z 2014 roku, co się sprawdziło do dzisiaj. To już nie będziesz miał żadnych wątpliwości. Albo przepowiednie o śmierci Lecha Kaczyńskiego z 2010 roku i zawiadomieniu moim oczywiście o zamachu z 2010 roku. Potwierdziło się, trzeba czekać było tylko 10 lat. Dzisiaj będziemy sobie mówić o moim proroctwie sprzed prawie 20 czy 30 lat. Ja miałem wizje prorocze dawno, dawno temu, że chrześcijaństwo zniknie z powierzchni ziemi. I te moje proroctwo było dosyć takie konkretne, że wszyscy będą się mordować. Co lepszy chrześcijanin będzie mordować co lepszego chrześcijanina, swojego kumpla. Wpadną w amok, będą po prostu zabijani. No będą mordować się między sobą i będą też zabijani równo. Koniec chrześcijaństwa już jest bliski, a to moje proroctwo ja też sprawdziłem i chciałem jakoś zweryfikować. Chciałem jakoś zweryfikować i nawet natrafiłem, uwaga, na przepowiednie Malachiasza, które to było około 10 lat temu, czy 15 lat temu, natrafiłem w internecie i te przepowiednie zostało zmataczone, okradzione, sfałszowane, jak zresztą wszystko, ponieważ sami katolicy, chrześcijanie przestraszyli się przepowiedni Malachiasza i zmataczyli to, przekręcili, oszukali, zafałszowali i robią dezinformację, ponieważ Malachiasz, ja to sprawdzałem, uwaga, nawet w 90 którymś tam roku, dobrze mówię, w 90 chyba czwartym, pojechałem do Włoch i byłem w miejscu, gdzie są różne portrety papieży w jakimś muzeum. Dla ciekawości, tam jest 112 miejsc na papieży. Tej informacji dzisiaj przed zrobieniem filmu szukałem i nie mogę tego znaleźć. To było na Wikipedii i tego już nie ma. Oszustwo. A kiedyś to było, stąd po prostu ja to wiedziałem, gdzie mam jechać. <clears throat> Poszedłem tym tropem i byłem po prostu ciekawy. Znaczy ja nie za bardzo tam chciałem jechać, bo to był wyjazd turystyczny i mnie tam zaciągnięto jako muzeum i to było takie oszustwo. No nie za bardzo mnie takie klimaty interesują, no tak po prostu. No ale byłem we Włoszech, nic ciekawego tam nie ma, no po prostu dziura. Komuś się podobają Włochy, no to fajnie, no to super. Fajna architektura. Byłem i widziałem.
I w takim jakimś pomieszczeniu przy belce, na suficie jest 112 miejsc na papieży. I Malachiasz powiedział, jak się skończą miejsca, to się skończy chrześcijaństwo. Więc to Bóg nie chce. Zresztą sam w przepowiedni, którą dzisiaj czytałem, bo ja też jako prorok widzę po prostu, że Bóg nie chce chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo, ja to już mówiłem w moim filmie sprzed 3 lat, nie znając pewnych rzeczy, bo cały czas się owszem uczę. Chrześcijaństwo było narzędziem w roli Boga do pewnych celów i to narzędzie już nie jest potrzebne. Bo i każdy, kto przeczyta Księgę Wyjścia, czy Księgę Kapłańską, to zobaczy, co Bóg szykuje Izraelczykom i co Bóg mówił. Jeśli nie będziesz... Tam jest kilka takich zasad. Czy jest na przykład pieśń Mojżesza, którą mało kto zna, albo nikt nie zna. Z Polaków może parę osób zna. Pieśń Mojżesza. Jest to przepowiednia Mojżesza dla narodu Izraela, gdzie mówi, jeśli nie będziesz robić tego, to ja się wkurzę, chociaż ciebie kocham, chociaż jesteś moim okiem, rzęsą w oku, jesteś moim najwspanialszym, ukochanym dzieckiem. Oczywiście mówi o narodzie Izraela, który ma błogosławieństwo Boże. On mówi, ja wam błogosławię, kocham was, jesteście dla mnie cenni, wyróżniłem was spośród narodów. Ale jeśli będziesz fikać i odwrócisz się, tak jak Malachiasza sfałszowali. I do tego właśnie zmierzam, nie chcę mówić tysiąca dygresji. Malachiasz został w Wikipedii, jego przepowiednia została zafałszowana, zmataczona, zmanipulowana, ponieważ Malachiasz mówił, a ja to doskonale pamiętam, że jest 112 miejsc i jeśli się skończy to miejsce na obraz papieża, czyli będzie tam 112 papieży, nie będzie 113, to się skończy chrześcijaństwo. Ja też to tak widzę. I złośliwość Boga jest taka, że Bóg kończy z chrześcijaństwem i go wykończy. Zresztą Malachiasz sam opowiada, że Bóg dokona sądu ostatecznego nad chrześcijaństwem, strasznego sądu. Nawet zacytuję wam to. W czasie najgorszego prześladowania chrześcijaństwa rzymskiego zasiądzie Piotr Rzymianin, który będzie paść owce podczas wielu cierpień, po czym miasto siedmiu wzgórz Rzym zostanie zniszczone i straszny sędzia osądzi swój lud. Finito. Koniec.
Straszny sędzia. Jaki to będzie sędzia? Jednocześnie w tym samym czasie, gdzieś koło 8-10 lat temu, czy 15, no nieważne, kiedy czas, to nie jest istotne. I była taka jasnowidz amerykańska Dixon, która mówiła, że likwidatorem chrześcijaństwa będzie koleżka, który się urodził, uwaga, w 1964 roku. I ja uważam, że się rąbnęła, pomyliła się o 4 lata, ale to się zdarza, to jest coś normalnego. Po prostu, albo twoja intuicja ci powie, czy Oskar, czy prorok Oskar, albo jasnowidz Oskar, czy mówi dobrze, czy mówi niedobrze, czy to się sprawdzi, czy to się nie sprawdzi. Wracamy do Malachiasza. Się nie sprawdzi. Wracamy do Malachiasza. Malachiasz mówił, że jest 112 miejsc, jak się skończy miejsce, to skończy się chrześcijaństwo. I teraz Rzym zostaje zburzony, to ja widzę po prostu Włochy doszczętna ruina. Dużo osób zna tą przepowiednię i oni się, katolicy, chrześcijanie przestraszyli się przepowiedni Malachiasza. Bardzo mocno się przestraszyli tą przepowiednią, że ją zmanipulowali. I teraz Rzym zostaje zburzony, to ja widzę po prostu Włochy doszczętna ruina. Dużo osób zna tą przepowiednię i oni się, katolicy, chrześcijanie przestraszyli się przepowiedni Malachiasza. Bardzo mocno się przestraszyli tą przepowiednią, że ją zmanipulowali. Bo Malachiasz opowiedział, że jest na belce, na wsporniku dachowym pomiędzy, no tam czymś, jest 112 miejsc na papieża. Malachiasz ze swojej przepowiedni około 1300 roku to opisał. Zostało to zlekceważone, schowane. Po tam 300 latach, po 200 latach to znaleziono i nagle fama poszła, bo to się zaczyna sprawdzać, bo każdego papieża, który siedział na Sedes Apostolica, opisał rzetelnie i to się nagle mówi, no tak, to się sprawdza, to się sprawdza, to się sprawdza, to się sprawdza. I nagle czekają na ciemnego, na oliwnego papieża. Zresztą obecny już zmienia kardynałów na tych łacińskich, czyli w Ameryce Łacińskiej, a więc ciemnoskórych. Zobaczymy, jak to będzie. Mnie to nie interesuje, ale Ja wam mówię o przepowiedni mojej, gdzie udowadniam, że Malachiasz był wcześniej przede mną i równolegle były podobne wizje. Więc ta wizja Malachiasza jest, że chrześcijaństwo zniknie, wyparuje z powierzchni ziemi po równo 2000 latach. Ten czas się zbliża, ponieważ kalendarz chrześcijański, ten rok zerowy, też został wyssany z palca z księżyca, bo tak naprawdę oni nie wiedzieli, kiedy był rok zerowy i on tam się rąbnął te 20-10 lat. Wracamy do Malachiasza. Malachiasz, to już mówię po raz ostatni, będzie, kiedy będzie trzecia wojna już się zaczęła. Ta wojna między Zachodem a między tymi putinowcami, te mordy, to już jest zalążek tej trzeciej wojny światowej. Wcale się nie zdziwię, że to się wymknie spod kontroli i będzie tylko gorzej. No, przygotujmy się na najgorszą rzecz. I zniszczenie Włoch to jest tylko początkiem tego. I chrześcijaństwo znika po prostu tak jak równolegle 2000 lat temu była inna religia, mitraizm. No tyle, co chciałem powiedzieć, to chyba wszystko. Czy Malachiasz. No ja miałem taką samą wizję po prostu. No i ta wizja, dzisiaj Państwu opowiadam, tą wizję, proroctwo moje, że chrześcijaństwo się skończy niebawem. Ja mu daję, nie wiem, 5 lat, 8, 15, to jest już koniec, koniec tego będzie. To już jest, trzecia wojna się rozkręci, rozwali nam całą Polskę, rozwali Europę. Dużo rzeczy, Rzym zostanie zrównany z ziemią. Oczywiście musi zostać, bo Bóg tego chce. Jerozolima zostanie, ale odbudowana, także ci, którzy się tam cieszą, Jerozolima zostanie odbudowana od początku, będzie nową, ale to jest kolejny film oczywiście. Jerozolima dlaczego musi zostać zniszczona? Żeby te wszystkie cmentarze i te wszystkie kościoły wyparowały. One ich tam, dobra. Dziękuję bardzo, mówił prorok Oskar. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.